My jako ludzie nie lubimy chyba rzeczy, które dla nas są po prostu nieznane. Bardzo często pojawiają się w nas wtedy może jakieś negatywne emocje, lęk, często strach przed tym, co ma nastąpić. W obecnym czasie sami przecież też i bezpośrednio na własnej skórze doświadczamy niewiadomej jutra, która związana jest z tą panującą epidemią. Pewnie chcielibyśmy, aby ta cała sytuacja już się w końcu zakończyła, żebyśmy mogli swobodnie się poruszać, wyjść kiedy i dokąd chcemy, zacząć odwiedzać swoich najbliższych, znajomych, przyjść do kościoła, wyjść w ulubione miejsca bez lęku, że właśnie może nam się coś stać. I w bardzo podobnej sytuacji znaleźli się uczniowie Jezusa. Tak jak czytamy w tej dzisiejszej Ewangelii, oni również się boją, są zalęknieni. Ich strach nie jest jednak związany z panoszącym się wirusem, ale z konkretnymi ludźmi. Ten ich strach jest spowodowany obawą przed człowiekiem. I patrząc po ludzku, bali się, że może spotkać ich podobny los, jaki spotkał ich mistrza z Nazaretu. Boją się, że jak on mogą zostać schwytani i zabici. W pewnym momencie interweniuje zmartwychwstały Pan. Pomimo tej zdrady, pomimo zaparcia i opuszczenia przez uczniów w godzinie Jego męki, Jezus nie opuszcza ich, ale przychodzi. Przychodzi, by uleczyć ich zranienia. Przychodzi, by obdarować tych swoich zalękniałych uczniów łaską pokoju i odwagi. Czytamy: przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. I w ten sposób zalęknione ludzkie serce zostaje napełnione pokojem i radością, która wynikała z tego, że ujrzeli Pana. Jezus jednak nie chce, aby ucieszyli się tylko i wyłącznie Jego obecnością, by ten pokój był obecny wśród nich tylko przez chwilę, poprzez spotkanie z Nim. Ale On chce, On pragnie, aby ten dar spotkania z Nim nie pozostawał w nich daremny. Więc wzywa ich do konkretnego działania. Pokój wam.
Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. I właśnie odtąd apostołowie zostają posłani, aby w te serca ludzkie wlewać prawdziwą radość, prawdziwy pokój, tak jak to stało się ich udziałem wieczorem w dniu zmartwychwstania. Ma to się dokonać poprzez pojednanie ludzi z samym Bogiem. My również dziś jesteśmy wezwani przez Jezusa do przyjęcia daru pokoju i uradowania się Jego obecnością pośród nas. Owszem, może trudno wymazać nam z tej naszej świadomości wszelkie doznania ludzkich przeżyć, ale dzięki przyjęciu tych darów od samego Chrystusa jesteśmy w stanie spojrzeć na to wszystko zupełnie z innej perspektywy. Perspektywy, która często nie jest niestety Bożą perspektywą. Ale spróbujmy chociaż na trochę przyjąć tę Bożą perspektywę. Perspektywę, która daje nadzieję na lepsze jutro, pokój, wrażliwość serca. Warto więc w ten czas, który teraz i my mamy, prosić dobrego Boga o siły dla każdego z nas. Może warto poświęcić ten czas na głębszą modlitwę, wsłuchanie się w Jego Słowo, jeszcze większe zrozumienie, czym są sakramenty święta, szczególnie łaska sakramentu pokuty i pojednania, Eucharystii. Bóg pragnie nas nieustannie dźwigać z naszych upadków, umacniać, pragnie otaczać swoim miłosierdziem i pociągać wręcz ku sobie. Chciejmy też jeszcze bardziej uradować się obecnością Jezusa właśnie w sakramencie Eucharystii. On pragnie zamieszkać w tych naszych słabych sercach. On chce nas dziś prowadzić. Tę drugą niedzielę Wielkanocy obchodzimy święto Miłosierdzia Bożego. Święto to jest nie tylko dniem szczególnego uwielbienia Boga w tajemnicy miłosierdzia, ale czasem łaski dla wszystkich ludzi. Czytamy w dzienniczku świętej siostry Faustyny. W dniu, w którym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego, wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżają do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W tym dniu, tym Otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jako szkarłat. Siostry i bracia, prośmy Jezusa Miłosiernego, aby te nasze serca napełnił łaskami, których dziś my tak bardzo potrzebujemy do pokonania naszych lęków, strachu, obaw. Niech nam pomaga w drodze prowadzącej do wieczności. Niech to miłosierdzie Boże przepełnia nasze życie, nasze serce, nas samych. Byśmy i my tę miłość miłosierną również umieli okazywać tym, którzy tej miłości potrzebują. Amen.